Halo, siemaneczko, witajcie w materiale na kanale, lecimy sobie z kolejnym materiałem. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak wygląda endgame w gierce Last Epoch. Oczywiście zachęcam do zasubskrybowania kanału, wpadajcie do mnie na Twitcha. Tutaj macie nazwę, linki oczywiście w opisie, a my lecimy. Pierwszą rzeczą, którą chciałbym wam powiedzieć, że jak już otworzyłem sobie tego stasza, także mamy kluczyki do dungeonów. Mamy tutaj kilka dungeonów, mamy do nich kluczyki oraz kluczyki na arenkę i tam możemy właśnie rozpocząć sobie przykładowo nasz endgame, dzięki któremu będziemy mogli sobie dropić jak najlepsze, najfajniejsze przedmioty oraz je ulepszać. No to mamy tutaj pierwszą opcję odnośnie dungeonów. Jeśli chodzi o taki start, odblokowujemy sobie koniec czasu, czyli monolity. Monolity. Mamy tutaj monolity. Z każdego monolitu możemy dostać błogosławieństwo, tak zwane blessingi, które widzimy tutaj proszę bardzo, inwentory. I zakładamy na siebie te błogosławieństwa i one dają nam konkretne, jakby to powiedzieć, konkretne wartości, tak jak tutaj odporność na błyskawice 50, zwiększenie szansy na wypadnięcie tararara, 7% zwiększony przyrost doświadczenia i takie rzeczy odblokowujemy dzięki monolitom. Oczywiście w danych monolitach mamy szansę na dropienie różnych itemów. Oczywiście w monolitach mamy jeszcze coś takiego jak corruption. Zwiększone corruption daje nam oczywiście opcję dropienia lepszych itemów. Oczywiście robimy sobie zwykłe. Monolity są do poziomu 85. Corruption zaczynają się od poziomu setnego, które odblokowujemy. Jak przejdziemy sobie wszystkie, idziemy i odblokowujemy sobie Corruption. Właśnie nie wiem, czy wszystkie trzeba, chyba tak. Odblokowujemy sobie Corruption i dzięki temu dropią nam jeszcze lepsze rzeczy w tych błogosławieństwach. No i oczywiście mogą nam dropić coraz to lepsze przedmioty. I tak to wygląda. Corruption możemy sobie nabijać. Zaczynamy tam od 100. Jak dochodzimy do końca mapeczki, zwiększamy sobie Corruption, robiąc kolejne, kolejne i kolejne monolity. Także tak wygląda endgame. Mniej więcej. No cóż mogę życzyć? Liczę Wam dobrych dropów i zachęcam do zabawy, zachęcam do rozgrywki. Z mojej strony na dzisiaj to tyle. Dzięki wielkie, trzymajcie się, do następnego.